Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Nie wiedziałem, że LEGO tak fantastycznie potrafi nazywać zestawy. To znaczy nazywać je pod kątem tego, jak wyglądają. Dzisiaj na kanał wlatuje Gracik. czterysta dziewiętnaście elementów za czterysta sześćdziesiąt złotych katalogowo. Nie jest to zestaw cztery plus. To zestaw bazujący na filmie Marvels. Ja go jeszcze nie obejrzałem, jest już na Disney Plusie. Kupiłem Gracika jakiś czas temu, a trochę poniżej ceny katalogowej, ale teraz można go kupić jeszcze taniej. Ale ten przelicznik jest horrendalny. To jest, wiecie, taka kategoria jak choćby najnowszy Jet X-Menów, aż nie mogłem się wygadać i trochę się zająknąłem. Tak to wygląda. Pudełko jest dość duże. Mamy tutaj sporych gabarytów elementy. Mamy trzy figurki, trzy koty, no i w sumie to tyle. I Gracika. Gracika, który jest nawet całkiem fajnie odstudowany jako pojazd kosmiczny, wygląda całkiem spoko. Tylko naprawdę nie spoko wygląda ta cena, bo w tej cenie katalogowej możemy dostać na przykład bardzo duży zestaw Lego City, a nie jeden szary pojazd kosmiczny, ale wiecie, licencja, jeden zestaw na film, no i tyle. No. Z Kapitan Marvel z pierwszej części mieliśmy jeden zestaw, gdzie był właśnie ten statek Kapitan Marvel, była tam też figurka Nicka Fury'ego i ten zestaw potem bardzo szybko nabierał na wartości. Nie wiem, czy będzie tak samo z Gracikiem, ale jak na razie mam do niego dystans. Zobaczymy, czy obroni się konstrukcyjnie, bo patrząc na cenę i liczbę elementów, lampka czerwona się pali i słyszę w głowie naprawdę głośno wyjącą syrenę. Poglądałem sobie to pudełko z drugiej strony, jest szansa, że w środku będzie sporo wyposażenia i że może to dobrze wyglądać. Ale nie musi, no wiecie, to może po prostu jest tylko pokazane w jednym miejscu, gdzie tego wyposażenia dużo się znalazło. No, pożyjemy, zobaczymy. Nie patrzyłem na żadną recenzję Gracika, nie patrzyłem też na żadne posty ze zdjęciami gdzieś na Instagramie, więc nie mam totalnie wyrobionego wstępnego zdania o tym zestawie, a czasem mi się zdarza coś tam pooglądać, no ale dobra. Tak to się prezentuje. Tutaj mamy naprawdę duży element, który podnosimy, bo nie tylko szybka się podnosi, ale też e, część dachu, o ile można w ogóle w przypadku tej konstrukcji mówić o dachu, skoro to jest bryła o dość niestandardowym kształcie. Miotacze groszków, no i tutaj wyposażenie. I taka scena jakby, nie wiem, wręcz z Przyjaciół albo innego sitcomu. A jeśli chodzi o zawartość pudła, to wygląda to następująco. O, ile mi się tutaj paprochów wysypało. Klocków jakoś przesadnie dużo nie ma, to są cztery worki numerowane i jeden worek bez numerków, gdzie mamy te wszystkie efekty, które są akurat bardzo fajnymi elementami. Arkusz naklejek nie jest duży, ale to są naklejki, z którymi ja od wielu lat mam kosę, czyli naklejki transparentne. Będę Was zawsze uczulał. Macie takie naklejki, uważajcie, no bo Po prostu każde odbicie palca, każdy paproch, który wpada, no to nie daje potem satysfakcji. Polecam używać separatora, najlepiej nie tak stępionego jak ten. Coś nim odpinałem i lekko się zdarł, ale po prostu lekko sobie odchylacie naklejkę, bierzecie na końcówkę separatora, nakładacie na element i jest ok. No a tak wygląda okładka instrukcji. Bez polotu, ale koty w trzech różnych kolorach, super. Znaczy ja wiem, że to nie są koty tak naprawdę, ale mówię na nie koty, bo to odlewy kotów, więc wiecie, trzeba zachować jakieś sensowne proporcje. No, to ja idę Gracika poskładać i zaraz on tutaj wleci. Po złożeniu zestawu, ale jeszcze przed nagraniem recenzji, miałem wolny wieczór i stwierdziłem, że obejrzę sobie Marvels. I powiem tak, gdyby nie Goose i jego kocia banda i ewentualnie Miss Marvel, miałbym poczucie totalnie zmarnowanego czasu, ale i tak mam poczucie zmarnowanego czasu, tylko po prostu nie totalnie. Parę razy śmiechnąłem, ale naprawdę ten film był mega ciężki i przyznam szczerze, że jeśli Deadpool z Wolverinem nie odwrócą losów M C U, to będzie mi coraz ciężej zmusić się do oglądania kolejnych produkcji z uniwersum. Czy tak samo będzie ze składaniem kolejnych zestawów z M C U? Zobaczmy, co Gracik ma do zaoferowania. Oczywiście model jest zrobiony w skali Playscale, czyli dopasowany do takiej formy zabawowej. To nie jest kolekcjonerski set na jakiejś podstawce, tak jak na przykład mamy z U C S-ami w Star Warsach. Więc jeśli chodzi o gabaryty, on nie jest dopasowany do minifigurek, tak jak filmowa wersja Gracika do postaci ludzkich, więc trzeba mieć to na uwadze. Plusem na pewno jest to, że przestrzeń wzdłuż statku jest naprawdę fajnie zagospodarowana. Możemy sobie tutaj zmieścić trzy minifigurki, mamy ekrany, mamy też jakieś panele, to wszystko naklejki. I trochę żałuję, bo mamy teraz w LEGO City w tych kosmicznych zestawach te elementy, które są zadrukowane. Okej, one nie pokazywałyby dokładnie tego, co widzimy tutaj, ale mimo wszystko mielibyśmy poczucie takiego produktu premium i mogłoby to w jakiś sposób usprawiedliwiać bardzo wysoką cenę Gracika. No a tak mam poczucie niedosytu. Jeśli chodzi o wnętrze, mamy tutaj rzeczywiście bardzo dużo elementów. Zobaczcie, jak teraz światło mi wpada przez szybkę, bardzo zniekształca to kolor, ale możemy sobie to wszystko pooglądać. Są różnej maści rośliny, tu jest jakiś kubek, broń, e, mamy też różnej maści sprzęty, no i też jest nawet łóżko, żeby tam móc to wszystko poogarniać. No i tyle, więc nie możemy narzekać na wnętrze. Czy możemy narzekać w takim razie na tak zwane zewnętrze?
Też może nie. Ja mogę jedynie narzekać na to spasowanie, że w ogóle wciśnięcie pomiędzy te dwa boczne panele szybki i fragmentu dachu jest problematyczne i ta szybka po prostu będzie jeszcze bardziej zrysowana, bo ona też nie jest w idealnym stanie, ale okej. I też bardzo nie cierpię tych transparentnych naklejek na szybki, bo zwróćcie uwagę, jak to po prostu źle wygląda. Co do tego, jak to wszystko zostało zabudowane. Tutaj jest naprawdę w porządku, to mi się nawet podoba, ładnie się to prezentuje, niekoniecznie przekonuje mnie ta szpara, która jest po prostu w dachu, no ale ona jest niezbędna do tego, żeby ten element podnosić. Można to było zastawić od spodu lub od góry, no ale zdecydowano się na takie dość proste rozwiązanie. Mam też wrażenie, że tył niekoniecznie jest idealnym odwzorowaniem tej filmowej wersji statku, bo mam wrażenie, że tutaj były nieco inne proporcje, ale wiecie, no to ma jako tako przypominać pojazd. Często jest też tak, że kiedy projektanci LEGO tworzą różnej maści pojazdy długo przed premierą jakiejś produkcji, dysponują tylko i wyłącznie projektami koncepcyjnymi i muszą się nagimnastykować, żeby stworzyć coś, co po prostu jest wyciągnięte żywcem z filmu. Ten spód też mógłby nieco lepiej wyglądać, bo na przykład tutaj bardzo to zieje pustką. Powinno to być troszeczkę domknięte jeszcze jakimiś klockami, żeby to się po prostu nie rozpadało w rękach, bo w momencie, kiedy wiecie, dzieciak będzie się tym bawić, to może te wszystkie skosy powytrącać i tutaj rzeczywiście wygląda to, można powiedzieć, paskudnie. Nie ma się co oszukiwać. Sama bryła naprawdę jest tak, taka w miarę przyjemna, jest to wszystko zaoblone, jest to w miarę odstudowane, ale nadal to nie usprawiedliwia tej wysokiej ceny. No a jak to wygląda w przypadku figurek? Zobaczcie. No i są, można powiedzieć, takie dwie ekipy. Ekipa tych pani Marvel i ekipa Guza i kotków. No jeśli chodzi o koty, to tutaj nic odkrywczego nie powiem. To są standardowe odlewy dorosłego kota oraz kociąt. Guz jest zadrukowany w całości, no a pozostałe dwa kotki mają tylko zadrukowane buźki i to tyle. Co do figurek. Mamy Kapitan Marvel, nie ma zadrukowanych nóżek, zresztą z tych trzech figurek tylko jedna, Miss Marvel, ma nadruki na nóżkach. No i jeśli chodzi o wygląd tej postaci, wygląda po prostu szalenie poprawnie, tak powiedziałbym wręcz gazetkowo. Na wyposażeniu mamy tutaj jeszcze te elementy takie energetyczne. Jeśli chodzi o Monikę Rambeau, no to mamy bardzo fajne włoski, buźka zadrukowana z przodu i z tyłu, mamy też zadrukowany torsik i brak nadruków na nóżkach. I jeśli chodzi o te dwie bohaterki, możemy im też zamontować takie efekty lotu. No i to właściwie tyle, jeśli chodzi o te dwie bohaterki. No i jest jeszcze Miss Marvel, zdecydowanie moja ulubiona figurka z tego zestawu. Bardzo ładnie wygląda ten kombinezon. Tylko tak się zastanawiam, czy ona nie powinna przypadkiem mieć krótkich, ruchomych nóżek, żeby w jakiś sensowny sposób odznaczać się od swoich dwóch koleżanek. No, to są moje przeczucia, dawajcie znać, co wy o tym sądzicie.
Cena katalogowa niewiele niższa od Quinjeta Avengersów, a mimo wszystko tamten zestaw nawiązuje do bardziej klasycznych tytułów z M C U, a nie do tak, przynajmniej moim zdaniem, nieudanej pozycji z tego uniwersum, choć ostatnie tytuły w większości są nieudane. Albo może ja po prostu czuję przesyt. W każdym razie tylko trzy minifigurki, dość niewielka konstrukcja, no i przede wszystkim brak jakichkolwiek sensownych elementów zabawowych, no bo podnoszona szybka wraz z dachem i dwa miotacze groszków to za mało, żeby móc mnie przekonać do tego, żebym polecił wam ten zestaw, bo jego wysoka cena i nieduże gabaryty kompletnie nie idą w parze. Jeśli jesteście wielkimi fanami Captain Marvel albo jej koleżanek, to okej, sięgnijcie po ten zestaw, ale ja rekomendacji nie wydam. Wybaczcie. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!